Islandia. Miejsce na Ziemi, gdzie gołym okiem widać, jak Ziemia żyje. Miejsce, gdzie zjawiska wcześniej widziane w podręcznikach do geografii lub filmach przyrodniczych dzieją się naprawdę. Piękna, lecz surowa, zachwycająca na każdym kroku. A Ring Road to nie tylko droga, to opowieść o pięknie i sile natury, która codziennie zostawia nas z masą pięknych wspomnień i emocji w sercu. Islandia. W tym momencie zaczyna się nasza najpiękniejsza podróż, jeszcze wtedy nieświadomi, bojący się o wszystko, jak będzie, jaka będzie pogoda, co nas czeka na miejscu, czy Islandia sprosta naszym oczekiwaniom, bo przecież na Instagramie jest taka piękna. I już na wstępie muszę Wam zdradzić, że ona jest absolutnie przepiękna. A Islandia przywitała nas najpiękniej, jak tylko mogła, piękną pogodą, pięknymi widokami z okna samolotu. Także lądując w Keflaviku chyba polecam usiąść z prawej strony samolotu, żeby zobaczyć tak piękny widok, jeżeli pogoda Wam dopisze. Oraz przy lądowaniu dokładnie będziecie mogli zobaczyć niemalże każdą ulicę w stolicy kraju, w Reykjaviku, w którym będziemy ostatniego dnia naszej podróży. A wraz z wylądowaniem zaczynają się spełniać nasze marzenia o islandzkiej przygodzie.
Szanowni Państwo, witamy na lotnisku w Keflaviku.
Po odebraniu samochodu ruszyliśmy w nieznaną, choć zaplanowaną trasę. Do naszej pierwszej atrakcji przejeżdżaliśmy przez miejsce wybuchu wulkanu z kwietnia 2025 roku, czyli 2 miesiące przed tym, jak tam byliśmy. Co ciekawe, miesiąc po naszym przylocie do Polski również była tam erupcja, także niestety nie zobaczyliśmy aktywnego wulkanu, co jest naszym ostatnim niespełnionym marzeniem z Islandii. Niemniej jednak, jeżeli wulkan będzie aktywny bądź nie, warto wybrać się na spacer po polu lawowym i zobaczyć, jak potężna jest siła wulkaniczna, którą zobaczycie nieraz na tej wyspie, ale tak fizycznie, naocznie zobaczyć, jak wygląda pole lawowe. Jest to niesamowite, jak ogromne połacie pokrywa lawa podczas erupcji. Tutaj chodzimy w okolicach miejscowości Grindavík. Ten spacer, który my wybraliśmy, jest to tak naprawdę taki spacer po pagórkach. Nie ma tutaj żadnych trudności, mimo że podłoże wymaga na całej Islandii dobrych butów trekkingowych. Idziemy wzdłuż takiego jęzora zrobionego z pola lawowego, a na końcu naszej wędrówki czekają nas 3 niewielkie kratery wulkaniczne. Warto zaopatrzyć się w kurtki przeciwwiatrowe, bo niestety ten obszar jest bardzo odsłonięty i niesamowicie wieje. Mimo surowego charakteru tego miejsca, niesamowicie urocze są malutkie kwiatuszki rosnące tam przy ścieżce. W tym miejscu zachwyca po pierwsze zobaczenie lawy, co prawda w naszym przypadku zastygłej, ale też ta ogromna nicość dookoła. Tam po prostu nie ma nic i miejsce wygląda jak na księżycu. Jadąc przez Islandię bardzo często zobaczycie ten widok, czyli stare pole lawowe porośnięte już mchem.
Na pierwszy rzut oka bardzo ładnie. Tylko śmierdzi jajem, popcornem bądź petardą. Zdania są bardzo podzielone.
W każdym bądź razie śmierdzi.
Obszar geotermalny Krýsuvík, czyli miejsce, gdzie naocznie oraz poprzez węch można zobaczyć, że Ziemia żyje. Niewielki obszar z wyziewami wulkanicznymi, bulgoczącymi bajorkami oraz gorącymi źródełkami. Dla bezpieczeństwa przygotowane zostały kładki. Znajdziemy tam wiele tablic informacyjnych, a zachwycają nie tylko bulgoczące jeziorka, ale też wszystkie kolory, które zostawiają minerały wydobywające się spod powierzchni ziemi.
Ale fajne miejsce. Tak na pół godzinki fajne miejsce, jak macie po drodze. Trzeba przyjechać. Fajnie, darmowo, darmowy kibelek, darmowy parking. I tylko śmierdzi, ale poza tym fajnie.
Pierwszą noc spędziliśmy na jednym z niewielu darmowych kampingów na Islandii, który dodatkowo wystawiony był na otwarty Atlantyk, co wiązało się z bardzo dużym wiatrem, do tego stopnia, że w nocy trzęsło nam samochodem.
Tam mamy ocean na horyzoncie. Konie. Tu w ogóle latają takie ptaszki, które mnie wczoraj chciały zaatakować. Tu spaliśmy. Tu jest kibel. A tu jest takie pomieszczenie socjalne. Zlew, zlew, graty, śmieci i Kamil. I gary. Także w sumie spoko. Przynajmniej nie wieje. A tu jest kibelek. I jak sobie otworzymy kibelek, przecież tam nikogo nie będzie. To mamy tak, prysznic, który jest płatny 500 koron u właścicieli. Mamy jeden kibel, w którym nie działa światło, kibel, który działa, jest ok. To jest rozwalona skrzynka na datki. Ja ją rozwaliłam, ale nie celowo. Księga gości. Ja muszę nas zaraz wpisać i jakieś takie, wiecie, rzeczy, które możecie sobie wybrać. Tu są na przykład świeże jajka od kurek. Znaczy, czy takie świeże, to nie wiem, bo jeżeli leżą tyle co śmieci, to wolimy ich nie brać. No a kibelki na wyposażeniu są takie. Jest lustro, jest papier, jest ten. Także wszystko jest. Jest okej. Generalnie jak na to, że ten camping jest darmowy, to naprawdę jest git. Spaliśmy na podobnych jakościowo, ale płatnych, także naprawdę jest okej. Boże, jaka tragedia. Dzień dobry, witamy dnia drugiego, jest po 6 rano. My wstaliśmy, ogarniamy się. Chcemy jechać do doliny rzeki Reykjadalur? Do rzeki Reykjadalur, żeby się wygrzać, bo jest strasznie zimno. Bo 7 stopni, mówią, że odczuwalne 2. Ja sobie właśnie robię skincare poranny. Ale już pomaluję się w aucie, bo jest tak zimno. W ogóle spało się ok. Myślałam, że będzie tym autem trzepało bardziej, ale nie. Tylko zimno mi było.
I wstałam, obudziłam się o 1:30. Nie wiedziałam, która jest godzina, bo było jasno. Może nie aż tak jasno, jak jest teraz, ale było jasno. Ale faktycznie w nocy jest jasno. Także dzisiaj dzień Reykjadalur, gorące źródła, gorąca rzeka i złoty krąg przed nami. Zwierzątka! Cześć zwierzątka! Się drapie! Ona się drapie. Idziemy sobie doliną rzeki Reykjadalur. Tam jest ten piękny wodospad, który przed chwilą pokazywałam na przebitkach. Tam widać, jak ziemia pracuje. I zresztą tam też, i chyba właśnie tam idziemy, gdzie to się tak ładnie dymi. Ale wyobraźcie sobie, że na tych niektórych zboczach są owieczki i chyba konie, bo to widać po śladach, jakie możemy znaleźć na ścieżce. Jest to jedno wielkie pastwisko dla owieczek i koników chyba też. Także w następnym wcieleniu chcę być owieczką na Islandii. Wracamy z gorących źródełek. Było bardzo fajnie, naprawdę woda cieplutka. Kamil mierzył ją zegarkiem, co prawda. Także ta temperatura może być mocno zakłamana, ale miała 36 stopni. A przestaliśmy się kąpać tylko dlatego, że zaczął padać. A w ogóle to mi polarek wpadł. O, widać, mam go na plecaczku, bo wpadł mi do wody. A poza tym było fajnie, super miejsce, bardzo polecam. Tylko iść wcześniej wolno, bo teraz wiemy. Poza tym sztos, woda naprawdę fajna, cieplutka, a my i tak nie doszliśmy do końca. Tam, gdzie rzekomo woda jest najcieplejsza. Także super.
Zaczynamy Golden Circle, czyli zbiór kilku atrakcji turystycznych, do których dotrzemy w ciągu jednego dnia z Reykjaviku. Jest to popularna trasa, którą odwiedzamy w momencie, kiedy jesteśmy krótko na wyspie. Zwiedzanie Złotego Kręgu zaczynamy od krateru Kerið, który jest wygasłym stożkiem wulkanicznym. Można przejść dookoła niego po górze oraz zejść na dół do jeziorka, które wygląda troszkę jak morskie oko. Jest to jedna z niewielu płatnych przyrodniczych atrakcji na Islandii. Wstęp tam kosztuje 600 koron od osoby. Następnie odwiedziliśmy obszar geotermalny Geysir, znany z tego, że występuje tam gejzer. Co prawda nie oglądamy wybuchu gejziru, tylko gejzeru, który nazywa się Strokkur. Warto tutaj obejść cały obszar geotermalny oraz wejść na punkt widokowy na górce, z którego bardzo ładnie widać różnokolorowe jeziorka oraz te gejzery i wybuchy z góry.
Ostatni na dziś z Golden Circle, czyli Gullfoss. Tutaj po parkingu można zobaczyć, jak bardzo są to popularne atrakcje turystyczne na wyspie. Dwukaskadowy, potężny wodospad, który naprawdę zrobił na nas dosyć duże wrażenie. Warto tutaj zaznaczyć, że wszystkie atrakcje wchodzące w Golden Circle mają bardzo dobrą infrastrukturę turystyczną. Jednak co się dziwić, są to jedne z najbardziej popularnych atrakcji na wyspie. I tym sposobem kończymy nasz drugi dzień na wyspie, a Was zapraszam na kolejne odcinki z tej serii. Przed nami jeszcze kawał pięknej wyspy. Do zobaczenia.